Dobry wieczór, dobry wieczór.
Pojebało cię?
A z czego się tak przed chwilą śmiałeś? Jak taka małpka?
A wyjebać ci? Z twojej twarzy się śmiałem.
Aha, a powiedz mi,
Ale to jest mega żałosne. Ile ty masz lat? Że siebie takiego debila robisz?
ja mam 24 latka, a ty?
Jesteś chory na coś?
Ile ty masz latek? Odpowiedz.
Jesteś chory na coś? Jesteś chory na coś?
Najpierw odpowiedz, ile masz lat.
Ja 16. Jesteś chory na coś?
Ojej, a co to jest za jakaś pompka tutaj?
Nie wiem. Robisz z siebie, gościu, debila w wieku 24 lat. No to jest żałosne.
A ty co robisz ze swoim życiem?
To jest mega żałosne.
Czym się zajmujesz?
A ty gdzie pracujesz? Gdzie? No jestem w szkole. W szkole średniej. A ty gdzie pracujesz? Mając 24 lata.
Na YouTubie, na YouTubie.
Tak? I co, zarabiasz pieniądze takie z YouTube'a?
No dzisiaj nic jeszcze nie zarobiłem na mojej transmisji, no niestety. Ale widzisz, zadowalam moich widzów, rozśmieszam, rozbawiam i jestem naturalny.
<sighs>
To teraz mi wyjaśnisz, co to za pompka, czy to jest jakiś pojemnik na odżywkę białkową, nowoczesny rodzaj pokarmu?
A ty mi wyślesz swojego live'a?
Co?
Wyślesz mi live'a, czy nie streamujesz teraz?
Już teraz ci podam live'a. Patryk Garkowski live. Jestem na trzecim miejscu, jak się wpisze OME na YouTubie, to jestem wysoko w rankingu. O, skipnął. Oddychasz, jakbyś miała astmę. Masz astmę może?
Mówisz jak prostytutka?
Nie, tak nie mówią prostytutki jak ja, absolutnie.
Jesteś zjebany.
Ale powiedz mi, czy z oddychaniem wszystko w porządku, drogie dziecko, u ciebie?
Niestety nie.
Masz astmę?
Nie, za dużo się najarałam.
I się zapowietrzyłaś, że tak ciężko oddychałaś przed momentem.
Niestety.
A powiedz mi, jaką substancję zażywałaś?
Nie mogę zdradzić takich.
Informacji, szczególików?
Dokładnie.
Może marihuanę paliłaś?
Możliwe.
Ojeju, ale to jest zakazana substancja.
Niestety, ale pani brała więcej ode mnie.
Jaka pani? Bo ja nie jestem panią.
A, masz taki głos jak pani, a ja nie widzę.
To idź do optyka i do pulmonologa.
Pulmonolog zajmuje się układem oddechowym, wiedziałaś o tym?
Niestety nie, nie jestem aż taka przyjebana jak pani.
Ja już jestem mądraliński pan. Od wielu lat studiuję.
Panie kochany, niech pan wypierdala. Polski.
Ojeju, no to do widzenia. Jak tak się zachowujesz, no to ja nie będę dalej kontynuował konwersacji.